Witam Was serdecznie w kolejnym materiale dotyczącym podstaw programowania. No i dzisiaj znowu zajmiemy się wyświetlaczem. Dzisiaj pobawimy się w takie proste budowanie interfejsu z naszym użytkownikiem, czyli przechodzenie poprzez różne okienka, które sobie możemy jakoś tam zaprojektować. Będzie to bardzo proste, ale też za jakiś czas pewnie pokażę Wam materiał dotyczący mojego ostatniego projektu, pilota, gdzie tam troszkę więcej na ten temat opowiem. Dobra, stworzyłem sobie takie proste menu i widzicie teraz na wyświetlaczu. Mamy opcję pierwszą, drugą i trzecią, button jeden, dwa i trzy. Zapomniałem, że w sumie w nowym projekcie troszkę inaczej nazwałem te przyciski, bo to nie są już S W jeden, tylko na przykład jest button jeden i tak dalej, i tak dalej. Może nawet będę musiał to w kodzie potem zmienić, zobaczymy. Tak czy owak, button pierwszy to jest oczywiście ten przycisk, to jest drugi, to jest trzeci, ok? Widzimy, że też troszkę nam się źle to wyświetla. I o tym też nie powiedziałem, ponieważ ustawienie kursora, kursoru dotyczy tylko pierwszego opcji wyświetlenia. Już druga opcja wyświetlenia pokazuje się Enter niżej, zaczynając od pozycji x zero. Czyli Y nam się zwiększył o, większą, o wielkość linii zgodnie z set text, set text size, natomiast X wrócił do pozycji zero. Musiałbym, bawiąc się w ten oto sposób, zrobić tak. X ustawić na trzynaście, przepraszam, Y na trzynaście, X na pięć i w tym momencie zobaczcie. I jak widzimy na załączonym obrazku, B dwa przesunął się zgodnie z B jeden. Już sobie zauważyłem, że właśnie wysokość naszych, naszego wiersza to jest osiem pikseli. Dobrze, ustawmy sobie może wszystkie na tej samej pozycji, więc niech będzie tutaj i tutaj dajemy dwadzieścia jeden. Niech to się wgrywa, a ja w tym czasie zacznę dalsze pisanie. E, najlepiej zrobić sobie w ten sposób, e, że mm, tworzyć sobie osobne metody, funkcje w zależności od okna, gdzie się pokazujemy, na przykład screen jeden, screen dwa, screen trzy i tak dalej, czyli okienka, e, po których możemy się poruszać. I my chyba tak też zrobimy, że będzie void. E, ja sobie nazwę to d, e, display, e, display jeden e, i to będzie funkcja dla pierwszego, dla pierwszego, albo nie będzie tak, display jeden, opcja, opcja pierwsza, e, ok, będą, będą trzy, e, druga i trzecia. Ok.
Natomiast też potrzebujemy zmienną. Można sobie zrobić zmienną na przykład short, short int, gdzie będziemy podawali, na którym ekranie się w tym momencie znajdujemy. Czyli będzie na przykład to będzie zmienna ekran i pozycja będzie zero. I tworzymy sobie tutaj ifa. Jeżeli ekran, ekran, literka R została zjedzona, ekran równa się zero, to jest wyświetlany ten oto fragment. Tak, ten fragment jest wyświetlany w momencie, kiedy ekran równa się zero. Jeżeli ekran równa się zero, mamy to. Jeżeli nie, no to możemy zrobić sobie przez ifa, ale możemy też zrobić sobie przez, pamiętacie taką instrukcję switch case. Też tutaj to można zaprząść, ale my weźmy, zróbmy starą szkołę if ekran równa się jeden i tutaj będzie wywołanie display opcja jeden. OK, i puste. Więc zróbmy analogicznie dwa i trzy. Mamy dwa, trzy, dwa, trzy. OK, mamy to i jest. E, dobrze. E, mamy wyświetlenie, tylko teraz przydałoby się jakoś przechodzenie, tak? E, warunki. Trzeba po prostu zrobić kolejne warunki. Jeżeli if e, digital read e, S W jeden e, równa się high. Już tutaj chyba zmieniłem. E, zmieniłem tutaj, zaraz jeszcze sprawdzę, ale chyba zmieniłem, że S W jeden już nie trzeba robić pull up, tylko to jest zwykły int. E, jeżeli równa się, to ekran równa się jeden. Sprawdźmy. Ok, no i teraz klikamy sobie S W jeden. No i jak widzimy, wszystko działa, bo ekran zniknął. Zróbmy sobie powrót do ekranu jeszcze. Niech na przykład będzie S W, S W sześć, czyli to będzie szóstka, E jeden i tu się będzie równało zero. W sumie te nawiasy są tu niepotrzebne. Dobra, weźmy sobie jeszcze tak hop, hop i tutaj weźmiemy dwa, trzy, dwa, trzy. OK. Następuje wgrywanie. A, przydałoby się jeszcze wyświetlić może. To wyświetlmy tylko po prostu sobie napis, bo wiadomo, że budowa menu to tak naprawdę zależy tak naprawdę od Was, co byście chcieli robić. Więc tak, to jest niepotrzebne. Nasze menu to jest też, można wrzucić sobie poza ten warunek ekran zero. Wielkość tekstu w sumie też rzucimy, bo wszędzie będziemy mieli ten sam wielkość tekstu. I teraz tylko ustawienie kursora i napis. Niech to będzie na przykład pozycja zero zero Witaj w opcji jeden. I teraz zrobimy sobie tak. B sześć równa się ekran główny. Nie ma polskich znaków, pamiętajmy o tym, dobra? I teraz tak, to, to wywalamy i to można sobie skopiować, hop i hop, i dajemy opcja druga, opcja trzecia. Dobra, no to co, sprawdzamy, czy wszystko działa, więc tak, dwójeczka jest, ekran główny jest, jedyneczka jest, ekran główny jest, jest, a możemy też przeskakiwać między opcjami, więc jak widzimy, wszystko jest prawidłowo. Jedna zmiana a propos wcześniejszych wersji, a wersji trzeciej, to jest taka, że S W jeden musi być jako wyjście, ponieważ jest jakiś błąd w momencie, kiedy dostaję stan wysoki, podtrzymuję ten stan w formie inputa przez jakiś okres czasu, więc tu zrobiłem jedną zmianę i wszystko działa prawidłowo. Dobra, to tyle w tym materiale. Jest to prosta możliwość zbudowania jakiegoś interfejsu z naszym użytkownikiem, a co w tym interfejsie będzie, to tak naprawdę zależy od naszej wyobraźni i od projektu, do którego mamy zamiar zaimplementować wyświetlacz. To tyle, zachęcam, łapka w górę, komentarz mile widziane i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!